Współkatedra świętego Wojciecha w Prabutach. Jest to świątynia gotycka wybudowana w latach 1310 do 1330 na wzór konkatedry kwidzyńskiej z polecenia biskupa pomezańskiego Rudolfa. Budowla składa się z trzech części: nawy, absydy ołtarzowej i wieży, której cechą charakterystyczną jest boczne ustawienie względem bryły świątyni, spotykane tylko w północnej części diecezji pomezańskiej. 30 maja 1330 roku biskup Rudolf i kapituła pomezańska ponowiły lokację miasta z 1315 roku, potwierdzając dotację fary. W latach 1501 do 1521 Prabuty przeżywają okres świetności jako stolica Pomezanii. W 1525 roku po sekularyzacji Prus świątynia została przejęta przez protestantów aż do roku 1945. Wobec znacznej liczby ludności polskiej w Prabutach od drugiej połowy XVI wieku do 1790 roku funkcjonowały dwie parafie ewangelickie, niemiecka i polska. Do 1660 roku, pokój oliwski, obie wspólnoty korzystały z kościoła katedralnego, później Polacy korzystali z polskiego kościoła świętego Andrzeja stojącego nieopodal. Ostatni polski ewangelicki pastor zmarł w Prabutach w 1811 roku. Na przestrzeni wieków kościół wielokrotnie ucierpiał na skutek pożarów i wojen. Już w 1375 roku świątynia ucierpiała w pożarze. Później uległa zniszczeniu w czasie wojny polsko-krzyżackiej w 1414 roku, kiedy to król Jagiełło spalił miasto. Dalej wojna trzynastoletnia i wojna Klesza. W 1688 roku pożar zniszczył oryginalne sklepienie ceglane i wyposażenie. Świątynia została odbudowana i wyposażona w nowy drewniany strop. W 1807 roku przechodzące przez miasto wojska napoleońskie urządziły sobie we wnętrzu kościoła magazyn i szpital. Najbardziej kościół ucierpiał w 1945 roku w wyniku walk niemiecko-radzieckich. Miasto, jak i katedra zostały zrujnowane. Wnętrze nawy zostało wypalone, zawaliły się sklepienia. Jedynie masywna bryła wieży obroniła się przed pożarem wywołanym przez wojska radzieckie. W latach 60. ksiądz Edward Bernacki odremontował wieżę, pokrywając ją dachem czterospadowym. Kościół odbudowano dopiero w latach 80. XX wieku staraniem księdza infułata Jana Oleksego.
W 1982 roku odprawiono w nim pierwszą po II wojnie światowej mszę świętą. W 1983 roku powołano do istnienia kapitułę kolegiacką pomezańską. Do rangi współkatedry świątynię podniósł papież Jan Paweł II z dniem 25 marca 1992 roku, erygując diecezję elbląską. 22 kwietnia 1992 roku biskup elbląski Andrzej Śliwiński ustanowił dekanat Prabuty. Do ważniejszych przeprowadzonych prac remontowo-konserwatorskich należą położenie w 2000 roku na konkatedrze nowej dachówki, pomalowanie wnętrza, rok później wyremontowanie wieży, zainstalowanie zegara na wieży. Prace te przywróciły pierwotne walory estetyczne, architektoniczne i historyczne murów kościoła.